Edward Kupiszewski, 1940-2000. 60 lat, przy czym czas aktywności prozatorskiej w wypadku Kupiszewskiego przypadł przede wszystkim na mroczne lata 80., mroczne i puste lata 80., które wielu badaczy historii literatury wieku XX nazywało w kontekście polskim pustą dekadą, próżnią literacką. Oto jedna z tego rodzaju relacji. Całe to dziesięciolecie, pisze Tadeusz Nyczek, jawi mi się jako czarna dziura, w której niewiele było autentycznych wydarzeń literackich, którą trudno ująć całościowo, opisać w jakichkolwiek kategoriach. To jest fragment eseju Czarna dziura lat 80. Nyczek mówi o nieustającej produkcji literackiej, produkcji powieściowej, niewykończonych prozach, pisanych niejako na popyt, na cito. I Kupiszewski w tym wypadku jawi się w sposób szczególnie dramatyczny, wręcz tragiczny. Debiutuje w 1979 roku tomem opowiadań Kto był wyżej. I właśnie na te lata 80. przypada moment apogeum jego artykulacyjnych możliwości, szczyt ekspresji pisarskiej, gdy mówić właśnie o prozie, która wydaje się formą pojemną Kupiszewskiego, miejscem, w którym Kupiszewski realizuje swoje podstawowe modus operandi. I tak wyliczyć wypadałoby po Kto był wyżej specyficznych małych formach, specyficznych opowiadaniach, w których pisarz gra z konwencją krótkiej struktury, wymienić należałoby już o wiele bardziej znane. Miałbym taki piękny pogrzeb, 1981 rok, Koniak dla Anioła Stróża, 1984, a więc dyptyk, który po wielu latach doczekał się swojej trzeciej części, już w 1998 roku za grzechy cudze i własne. Ale dalej, Wiara, Nadzieja, Miłość, 85, bardzo ważna, istotna, doceniona przez krytykę Pokochać w sierpniu, nagroda imienia Stanisława Piętaka za rok 1985. Doceniony ktoś powiedział. Nagroda Ludowej Spółdzielni Wydawniczej, konkretnie trzecie miejsce dla powieści Kupiszewskiego i przekład tej powieści na język węgierski. I oczywiście te dekady lat 80. wymienionych przeze mnie pięć powieści zamyka Miłość zostawia ciszę. Rok 1989. Nie dziwmy się Kupiszewskiemu, Kiedy mówi on w sposób następujący: naiwny myślałem, że wyprzedzam czas, a to czas mnie wyprzedzał. Książki nakładały się zaledwie cieniem na plamach białych, które odsłaniały bardzo gorące ostatnie lato. To gorzka refleksja Kupiszewskiego, refleksja napisana już pod koniec dekady lat 80. w takiej niewielkiej nocie dla tygodnika Trudności z wydawaniem książek, 1988 rok, numer 8. Tam Kupiszewski opowiada o nieustannych przeszkodach, z jakimi się stykał, usiłując wydawać swoje powieści z tego czasu. Wpierw będąc posądzanym o anachronizm, bo któż to widział w latach 80. rozliczać czasy stalinowskie, a tego dotyczył dyptyk Miałbym taki piękny pogrzeb oraz koniak dla Anioła Stróża. Wreszcie Pokochać w sierpniu wydawało się już tylko spóźnionym pogłosem prozy rewizyjnej czasów stanu wojennego i oczywiście przegrywało z poczytnym Romanem Bratnym i skandaliczną wówczas powieścią Rok w trumnie. Kupiszewski swoje ostre zdanie także zachowywał na temat Bratnego. Jeśli Roman Bratny, pisał Edward Kupiszewski, wyda dobrą książkę, natychmiast ukaże się 100 recenzji. Jeśli wyda książkę słabą, ukaże się ich ponad 200. Ponieważ Roman Bratny wydaje po dwie książki rocznie, zatrudnia przez okrągły rok całą krytykę. Są przecież oprócz recenzji takie formy jak wywiady, zapisy dyskusji, eseje i tym podobne. Można odnieść wrażenie, że krytycy czekają tylko na jego książki i nimi się podniecają. Po raz kolejny apeluję do Państwa o wyrozumiałość. Nie należy dziwić się żalowi Kupiszewskiemu. Rok w trumnie w swoim podstawowym zrębie fabuły powielał fabułę Pokochać w sierpniu. Na tle Roku w trumnie wydaje się dużo bardziej finezyjną. Cóż, Pokochać w sierpniu nie miało szans na taką poczytność, jak owrzaskiwana wręcz powieść Bratnego, uważana za jedną z jego najgorszych powieści, wręcz powieść szalbierczą na temat prawdy o stanie wojennym. Kupiszewski w swoich kolejnych powieściach, wpierw dotyczących lat stalinowskich, na wsi, we wsi, małym miasteczku, następnie zaś lat 80., rewizji czasów stanu wojennego, epoki solidarnościowej i postsolidarnościowej, to oczywiście wpierw miałbym taki piękny pogrzeb, koniak dla anioła stróża, następnie ktoś powiedział, miłość zostawia ciszę. To pisarz, który moim zdaniem ze swoim pisarstwem wiąże konkretny projekt.
I tak bym odczytywał prozę Kupiszewskiego, nie jako rodzaj poczytnej beletrystyki, chociaż z pewnością doskonale potrafił Kupiszewski romansować i flirtować z literaturą popularną, ale jako projekt, jako rodzaj syntezy. W tych powieściach, w których wpierw usiłuje portretować lata 50., następnie lata 80. wieku XX, na prowincji wiejsko-miejskiej, Kupiszewski za wszelką cenę chce uniknąć pułapek wielkiej stołecznej literatury, która była literaturą, co tu dużo mówić, inteligenckich obrachunków. Owe obrachunki, czy też rozrachunki inteligenckie u Kupiszewskiego nie tracą niczego ze swojego napięcia i dramatyzmu, ale zyskują małą formę. Przyglądamy się światu niejako w soczewce, pod zaparowanym mikroskopem. Zaparowanym, gdyż wiemy, że wnikamy w sam środek cyklonu, rodzaj żywiołu. Ten żywioł wiejsko-miejski Kupiszewski usiłuje odwzorowywać poprzez nierzadko barwne postaci, których charakterystyki dopełnia żywa mowa, dialekt miejski, małomiejski, gwara wiejska. One współtworzą coś, co moglibyśmy nazwać wielopiętrowym językowym obrazem świata powieści autora Pokochać w sierpniu. To nie jest literatura wielkich obrachunków, ale chciałbym nazwać to w sposób absolutnie neutralny literatura obrachunków małych. Małego obrachunku, skupienie swojej uwagi na przestrzeni, która domaga się swojej rewizji, przestrzeni, która domaga się swojej syntezy. Wydaje się więc, że autor Pokochać w sierpniu lojalnie usiłuje spłacić zadawniony i niewypłacony dług owej rzeczywistości prowincji, przemiany, które dotyczyły wielkiej literatury chłopskiej oraz literatury obrachunków inteligenckich, takie, jakie obserwowaliśmy w wielkich miastach Polski, nie dotyczą przemian prowincjonalnych. Nie jest to wyłącznie wariacja z powtórzeń, a konkretne zadanie pisarskie, które domaga się swojego urzeczywistnienia. To też Kupiszewski bynajmniej nie może być traktowany jako epigon, epigon literatur chłopskich czy też miejskich. W żadnym wypadku nie przystaje do pozycji tego rodzaju. Więcej należałoby powiedzieć. Otwarcie nawiązując do tematów chłopskich w tomie opowiadań Kto był wyżej z 1979 roku Edward Kupiszewski dystansuje się wobec owej formy chłopskiej. Nigdy nie wznieca tematu chłopskiego w sposób całkowicie oczywisty, co oznaczałoby, że miał ogromną świadomość konwencji, a świadomość ta miała go w jego mniemaniu zapewne przede wszystkim ocalać od anachronizmu i epigonizmu. Miał poczucie, że jest twórcą i architektem nurtu oryginalnego. Tak też był.
Co tu dużo kryć, odczytywany. Dość tu przypomnieć zachwyty takich tuz krytyki literackiej lat 80. jak Piotr Kuncewicz nad Pokochać w sierpniu, jako nad najgorętszą powieścią polityczną, która musi stać się czymś w rodzaju literackiego skandalu, wybudzenia z marazmu rzeczywistości lat 80. Tak się nie stało, chociaż Kupiszewski zyskał swoje laury. Może warto powiedzieć więc, w jaki sposób pisarz sięgał do formuły literatury popularnej, skoro potrafił zawiązywać ze swoim czytelnikiem alians, flirtować z nim, z jego oczekiwaniami. Spośród najbardziej poczytnych powieści Kupiszewskiego dzisiaj jako najbardziej cenione przez czytelnika tego pisarza uważa się Koniak dla Anioła Stróża czy Pokochać w sierpniu właśnie. Józef Baran pisał, a propos właśnie koniaku, Kupiszewski nie ogląda się specjalnie przy pisaniu na krytyków i elitarnych odbiorców. Pisze swoją prozę przede wszystkim pod czytelnika i dzięki pisarskiemu poczuciu humoru oraz umiejętności budowania wartkiej narracji, dialogów i żywej akcji ma szansę zdobycia szerokiego kręgu odbiorców. Więc nie jest też tak, że mógłby być odczytywany jako pisarz formy popularnej. Raczej poszukuje form, w których mógłby zderzać ze sobą rejestry wysokie i niskie. Świadczą o tym te prozy Kupiszewskiego, które nie wkraczają w tematy społeczno-polityczne czy też ekonomiczno-polityczne. Kupiszewski jest również mistrzem groteski oraz narracji alegorycznej czy też alegoryczno-wspomnieniowej. Świadczy o tym wydana już pośmiertnie, po śmierci pisarza, antologia prozy Cień kwitnących akacji, powieść wydana z maszynopisu oraz Wieczerza w rajskiej dolinie. Wieczerza w rajskiej dolinie, Cień kwitnących akacji. Ale to nie wszystko. Oddajmy więc może głos Dorocie Plucińskiej, która w zakończeniu swojego tomu Literatura na prowincji, granice formy, konteksty, przykład Edwarda Kupiszewskiego wylicza, z jakimi formami mamy do czynienia w wypadku tego pisarza. Był artystą wszechstronnym, a o jego wszechstronności do dzisiaj, 21 lat po jego śmierci, nie mamy całkowitego dostępu. Należy o tym powiedzieć otwarcie, zwłaszcza z perspektywy, jakie utwory zupełnie dla nas nieznane Plucińska w swoim zakończeniu wylicza, mające pozostawać wyłącznie w maszynopisie, w posiadaniu żony Edwarda Kupiszewskiego. Nigdy nie wydane opowiadania, dialog z maszyną do pisania, groteska, sława gorzka jak piołun, w dużym zamieszkam mieście.
Pozostawić miał w maszynopisie nie tylko powieść Wieczerza w Rajskiej Dolinie, ale również i inną powieść, o której do dzisiaj niewiele wiemy, jako jego ostrołęccy czytelnicy, pod tytułem Wszystkie pary tańczą. Do tego ballada o wzlocie i upadku. Kupiszewski to także dramaturg, co być może dla wielu z Państwa wyda się ogromnym zaskoczeniem. Mamy dwa słuchowiska Kupiszewskiego. Jedno słuchowisko o wiele lepiej znane, słuchowisko radiowe Dług, oraz drugie Toast, które było zapewne dla niego nie lada zadaniem, ponieważ była to dramatyzacja wątków Koniaku dla Anioła Stróża. Kupiszewski otrzymał zadanie stworzenia udramatyzowanej wersji fabuły, którą zawarł w Koniaku. To nie wszystko. To także autor jednoaktówek. Przyszedł do ciebie list, czy też trzyaktowego dramatu realistycznego i Będziesz kochana. Przykładów tutaj można przywoływać wiele. Mamy komedię Wieczorem, gdy zaczęła się kobra, czy też jednoaktówka Decyzja, która ma być dramatycznym przepisaniem wątków jego powieści politycznych. Kupiszewski flirtuje z konwencją fabuły kryminalnej, a zarazem czerpie z konwencji absurdu. W niewydanej powieści, jak pisze Pulcińska, Wszystkie pary tańczą, akcja miała zostać skoncentrowana na zabiegach poszukiwania głównego bohatera, cytuję, zmarłego, ponieważ niebawem powinny się rozpocząć uroczystości pogrzebowe w małym prowincjonalnym miasteczku. Absurdalność, pisze badaczka przedstawionej rzeczywistości, potęgują narastające obrazy walki o pierwszeństwo i władzę w lokalnej społeczności, groteskowo skontrastowane z obrazami muzyki, śpiewu i tańca. To troszeczkę Salto, prawda? Salto Konwickiego, też za całym absurdem tego wielkiego filmu Wajdy, Salto ze scenariuszem Tadeusza Konwickiego, aczkolwiek pozbawione romantycznego patosu, który Saltu towarzyszył. Ja myślę, że to skojarzenie z Konwickim jest nie bez znaczenia. Kupiszewski nie byłby w stanie pójść jego drogą. Przypomnijmy, to właśnie za sprawą Konwickiego do historii lat 60. Polski PRL-owskiej wkroczył termin nasza mała stabilizacja. Trudno mi wyobrazić sobie Kupiszewskiego jako autora powieści dziejących się w czasie naszej małej stabilizacji. Trudno wyobrazić sobie Kupiszewskiego jako komentatora rzeczywistości gierkowsko-gomułkowskiej. Kupiszewski istniał właśnie jako obserwator, wiwisekcjonista i rezoner tych dwóch wielkich epok. Epoki lat 50., epoki stalinowskich, poststalinowskich rozrachunków, którą odzwierciedlał Przede wszystkim w trzech powieściach. Miałbym taki piękny pogrzeb, Koniak dla Anioła Stróża oraz Za grzechy cudzej własne oraz epoki lat 80., którą portretował m.in. w Miłość zostawia ciszę i Pokochać w sierpniu. Nie przyznawał racji nikomu. Ktoś powiedział, ani racja ta nie stanęła po stronie ZLS-u, ani po stronie PZPR-u, ani po stronie Solidarności. To, co raczej chciał odzwierciedlić w swoich opowieściach z życia prowincji, to anarchia światopoglądów. Anarchia światopoglądów niewielkich wiejskich, niewielkich rozumem wiejskich dyletantów, mikrych proletariuszy, ćwierć inteligentów. Wszyscy oni tworzą coś, co można by nazwać gogolowską groteską PRL-owskiej prowincji. Ale tej grotesce nie brak miary autentycznej. Kupiszewski jest w owej grotesce realistyczny, co sprawia, że nie brak mu również odpowiedniej porcji zaufania. My mu chcemy ufać. Mamy poczucie, że jest to pisarz lojalny wobec naszych oczekiwań. Pisarz, który nie jest skłonny do eksperymentu ani awangardy w prozie. Pisarz, który chce przede wszystkim zjednoczyć się z czytelnikiem i jego oczekiwaniami oraz sportretować konkretny świat. Tak jak wskazywałem, świat lat 50. oraz 80. Mam jakieś głębokie poczucie, że właśnie dekady stabilizacji czy dekady lat 70. tego pisarza całkowicie by nie interesowały. Że w latach 50. oraz 80. odnalazł coś w rodzaju zwierciadła dla swojego własnego pragnienia, potrzeby, przymusu, rewizji portretu społeczności małomiejskiej i prowincjonalnej. Warto podkreślić, że o ile miałbym taki piękny pogrzeb czy Koniak dla Anioła Stróża mają w sobie wiele humoru, pogody, sowizdrzalstwa, a więc ta dekada lat 50. przypomina trochę inicjacyjną opowieść dojrzewania młodego bohatera wraz z ustrojem. Coś w rodzaju wspomnień niebieskiego mundurka, tak bym to określił, bo to wbrew pozorom ten wzorzec inicjacyjny powieści inicjacyjnej był bliski Kupiszewskiemu, był bliski także Maliszewskiemu w jego powieści Przed wyrokiem. Bohater dojrzewa w trakcie mrocznych lat 50. w więzieniu w Toledo, ukarany kilkumiesięcznym aresztem. To jest przed wyrokiem Maliszewskiego i zauważmy, że bardzo podobny kontekst dojrzewania głównego bohatera wraz z dojrzewaniem, a jednocześnie wyrodnieniem ustroju stalinowskiego rejestrujemy w Miałbym taki piękny pogrzeb Kupiszewskiego. Pogody w tym nieco więcej. Gorzkiej pogody, ale pogody owszem, niż w utworach z lat 80. Dużo więcej mroku i Tej goryczy groteski znajdujemy właśnie w Pokochać w sierpniu. Nie zawahałbym się nazwać tego utworu jedną z najciemniejszych powieści pisarza, ale właśnie przez to tak fascynujących i tak gorących. Tak zresztą przez krytyków utwór ten był definiowany jako gorąca proza o sierpniu. Edward Kupiszewski, Koniak dla Anioła Stróża. Słuchaj, chłopie, w tym tygodniu przyjeżdża do naszego województwa szef rządu. Towarzysze zaprogramowali, że odwiedzi moją spółdzielnię, a u mnie puchy, 200 sztuk zaledwie stoi. Pożyczysz. Szef rządu obejrzy, przejdzie się po bazie i pojedzie. Już 2 dni doprowadzam ją do porządku. Chłopaki malują krawężniki, myją ciągniki, zbierają papierki i butelki. Płot nawet poprawiliśmy. Od kilku dni szukam kogoś, kto by mi pożyczył świń. Jabłoński jest zaskoczony i zdumiony. To przecież oszustwo. <laughs> Zbyt mocne słowo. Po prostu przemieszczenie majątku spółdzielczego. Tak się robi. Dwa uczucia zrodziły się nagle w człowieku. Niesmak i poczucie zjawiającej się szansy. Tylko w taki sposób rozwiążę problem gnojówki. Powinieneś mi jeszcze koniak postawić, żartuje gość. Jabłoński podchodzi do barku. Postawię. Wyjmuje kieliszki i otwiera butelkę, którą przeznaczył dla Banasiaka. To jest koniak dla anioła stróża, ale pal go 6. I opowiada historię Banasiaka. Gość bawi się nią. Wydaje mu się bardzo literacka. A kiedy Jabłoński wspomina, że sekretarz szykuje dla niego odznakę, gość mówi. Bardziej się odznaką ucieszy niż twoim koniakiem. I tak pewnie żytnią albo nawet bimber pija. Odznakę to sobie na ścianie powiesi i będzie przypinał do marynarki w każdą niedzielę. Pewnie, że się ucieszy, potwierdza Jabłoński. Powoli butelka opróżnia się, a oni są coraz weselsi. Jabłoński jest już niemal przekonany, że staruszkowi znacznie większą radość sprawi odznaka za zasługi dla województwa. Jest już w podeszłym wieku, więc i ze zdrowiem może mieć kłopoty. Nie wypada także wtargnąć do cudzego domu bez uprzedzenia. Dopilnuję, aby sekretarz wystawił wniosek, należy mu się. Mówi, jakby sam sobie przypominał. Pogrążają się w doskonały nastrój. Czas przestał się liczyć. Ustalają, że jutro z samego rana Jabłoński wyprawi tuczniki dwoma ciągnikami, a kolega wyśle od siebie 4. To powinno wystarczyć. Jutro podpiszą na wszelki wypadek prywatną umowę. Ma pełne zaufanie do przyjaciela, ale na wszelki wypadek się zabezpieczy. Pokaż to swoje królestwo, prosi przybyły.
Zakładają gumowe buty, przechodzą przez plac bazy. Powietrze pełne jest potwornego fetoru. Z daleka słychać pracę pomp. Muszą teraz przebyć dużą kałużę kleistej mazi. Ostrożnie stawiają nogi i nie wyjmując nad powierzchnię, powoli posuwają się do przodu.